Cześć, Marek, Broker Maszyna, więc YANMAR Centrum. Dzisiaj mam dla Was tutaj do zaproponowania taką maszynkę S V dwadzieścia sześć, wersja z rototwistem, czyli głowica uchylna obrotowa Stelwirsta. Jak widzicie, tutaj mamy hak dźwigowy, co sugeruje nam, że na maszynie są zamki bezpieczeństwa, więc ekstremalna wersja. Mamy głowicę na złączu S czterdzieści stelwirstowską, łyżki oryginalne, punkty smarne wyprowadzone z głowicy na centralnym. Co powinniśmy wiedzieć? Powinniśmy wiedzieć, że głowica z X zero cztery. Gdyby ktoś miał ochotę, możemy dołożyć do tego chwytak. Głowica jest zasilana czteroprzebudowo, plus szybkozłącze hydrauliczne główne, szybkozłącze na dole sterowane z kabiny. Maszyna, moi drodzy, dwudziesty czwarty rok modelowo, dwudziesty trzeci październik produkcja. Ona musiała być wyprodukowana, poczekać na rotor. Mieliście okazję tą maszynę spróbować na roboczym. Tu mamy odcięcie e, akumulatora, bateria, uchwyt na smarownicę, jest na to miejsce. Cóż poza tym? Przeciwwaga dodatkowa, a więc jedna z lepszych konfiguracji, jakie występują dla tej maszyny. Czy ten V siedemdziesiąt sześć? W wielu zastosowaniach to jest trzydzieści pięć koni. Tutaj dwadzieścia cztery i osiem z powodu, aby nie było D P F-u. Fotel komfortowy, joysticki sterowania Rexroth. Do tego mam potencjometry tradycyjnie sterujące, duże pedały jazdy. Znany, sprawdzony przyjaciel, bardzo dobre udźwigi, bardzo dobre parametry. Jak widzicie, użyta minimalnie, tyle co nakręcić film. W praktyce wzorcowa maszyna. Dzięki.